Witam serdecznie, szanowne grono graczy. Rivid z tej strony. Słuchajcie, to będzie komentarz na temat mojego wyjazdu do Francji, do Blizzard Entertainment, do kwatery, może nie głównej, bo główna jest w Stanach, ale pięknej kwatery, powiem wam. Ten gmach to jest wow. Jeżeli nie widzieliście wideo relacji, to zapraszam was tutaj, link macie. To jest wideo relacja tworzona właśnie taką kamerką. To jest HDR GW55 Sony. Poręczne bardzo, mieści się w jednej ręce w kieszeni. Genialna sprawa, wyciągasz, nagrywasz, wyciągasz, robisz zdjęcie. Naprawdę ciekawa, ciekawa sprawa. I tak lepszego sprzętu nie mam, więc... No ale myślę, że całkiem fajnie wyszło. Przedstawiłem wam mniej więcej takie moje emocje również, <laughs> jak podróż całą, prawda? Co do podróży, bardzo przyjemnie się leciało. Dwa loty w jedną stronę, jeden w drugą stronę. Dokładniej z Katowic do Frankfurtu. We Frankfurcie chwilę czekałem, tak gdzieś 3 godzinki. No i później, i to sam lot trwał godzinę z hakiem. Z Frankfurtu do Paryża również godzinę z hakiem, więc sama podróż to błyskawiczna. No i później taksa, przebijanie się przez Paryż w największych korkach. Taxi driver miał skilla, naprawdę level max cap na pewno. Powiem, i to dość młody gościu. Powiem wam, że naprawdę fajnie się jechało, pomimo że jechałem 2 godziny ponad, 20 godzina dopiero w hotelu, a to wszystko wiecie z filmu. Słuchajcie, najfajniejszy aspekt tego wyjazdu na samym początku, jak już był dzień drugi, to było to, że zapomniałem czegoś z rana, zapomniałem czegoś wziąć z pokoju hotelowego, wróciłem się, wyjeżdżam, otwierają się drzwi, a tam Rock <laughs> przede mną, prawda? To było takie pierwsze spotkanie. <laughs> Mówię, o cześć Rock, on takie oczy, o cześć, nie? Zdziwiony był, że drugi Polak też przybył, ale powiem wam, że bardzo pozytywny aspekt, bardzo pozytywny człowiek, jeżeli... Znaczy ja Rocka osobiście nie oglądam tak namiętnie. Oglądam raz na czas, jeżeli coś mnie zaciekawi. Wy na pewno macie tam większy kontakt, jeżeli chodzi o YouTube'a z nim, ale tak osobiście to jest naprawdę pozytywny człowiek. Man, miałem powiedzieć. Pozytywny człowiek. Świetnie się z nim gadało. Dużą ma wiedzę na temat różnych gier, różnych pozycji. No, działa na YouTube już od 4 lat. To jak po prostu to robicie w kółko, w kółko, dzień w dzień, to nie ma możliwości, musicie po prostu mieć wiedzę <laughs> na ten temat zbieraną z doświadczeniem. Powiem wam, że sam wyjazd do Blizzarda to było coś niesamowicie emocjonującego. W szczególności, że tam nocą już byłem. Jak wiecie, przytuliłem się do znaku, prawda?
Trochę padało, ale who cares? Kogo to obchodzi? Ale samo spotkanie w Blizie to czuć było genialną atmosferę. Ja się przed wyjazdem trochę stresowałem, kto by się nie stresował, ale jak już tam byłem, w samej recepcji wszystko zeszło ze mnie, w szczególności, że widziałem genialne, genialne rzeczy. Zresztą, jak widzieliście w filmie. No i później samo spotkanie. Słuchajcie, to spotkanie dotyczyło Heroes of the Storm. Żeby było jasne. To było ustalone. Tam spotkanie dotyczyło różnych takich aspektów po części gamingowych, po części biznesowych. Spotkałem tam ludzi, którzy byli naprawdę na samej górze, jeżeli chodzi o gaming europejski. Naprawdę. Więc to było dla mnie coś genialnego. W szczególności, że z tymi ludźmi rozmawialiśmy, tak naprawdę rozmawiałem jak równy z równym. Jak wiecie, ten kanał jest mały, ale prężnie się rozwija. Mam nadzieję, że jeszcze dalej będziemy szli, ale plany są takie, że powinno być naprawdę nieźle. Naprawdę mi na tym zależy, bo ja tego chcę. Chcę stworzyć naprawdę świetny kanał, chcę się zajmować grami również zawodowo. Chcę iść w gaming po całości. Naprawdę mi na tym zależy. I może właśnie to był punkt zwrotny. Jest to możliwe, w szczególności, że słuchajcie, ustalenia na przyszłość są dość ciekawe, również z Rokiem, również z jarok.pl, ale jeszcze nie będę Wam mówił, o co dokładnie chodzi. Dopiero Wam powiem, jak już to się stanie. Bo może się tak stać, że nic z tego nie wyjdzie. Ja do tego podchodzę bardzo ostrożnie. Po prostu ostrożnie. Ale mogę Wam już powiedzieć, że z Rokiem spotkamy się, również będziecie mogli mnie tam spotkać na IEM-ie w Katowicach za 2 tygodnie. Na stoisku Blizzard Entertainment, prawdopodobnie w sobotę i w niedzielę. Ja będę miał prawdopodobnie, mówię, na pewno zorganizuję tam takie spotkanie z Wami. Właśnie na stoisku Blizzard Entertainment. Chociaż nie wiem, czy to będzie takie oficjalne, wiecie, spotkanie, godzina ta i ta, ale na pewno tam będziecie mogli mnie spotkać. Ja określę mniej więcej, w których godzinach powinienem tam być. Na stoisku Blizza właśnie. I tam, słuchajcie, może też dojść do tego, że będziemy rozgrywać ja z Rokiem i kilka jeszcze osób Wałsys niebiescy jakiś meczyk. Również to może się stać. Ale nie potwierdzam tego jeszcze, bo to jest już kwestia ustaleń konkretnych. Jeżeli będę coś wiedział, to Wam dam znać. Kolejna sprawa to jest, jakie mam wieści dla Was z Heroes of the Storm. Najgorsze jest to, że jest ta klauzula poufności. Ja do końca Nie wiem, co mogę Wam powiedzieć, a czego nie mogę Wam powiedzieć. Powiem jedno. Jak wiecie, każdy wie, że Open Beta będzie. Wcześniej czy później. Później Launch Day. Ale jak wiecie, w Hearthstone na przykład, pamiętacie Hearthstone, jak był Open Beta, to było takie dość duże wydarzenie, bo nie wszyscy mieli dostęp, a Launch Day już nie do końca pamiętamy. No i w przypadku Heroes of the Storm ja myślę, że te dwa wydarzenia będą bardzo blisko siebie. I no to jest już kwestia miesięcy. Tego dokładnie Wam nie mogę powiedzieć, bo sam nie wiem, szczerze <laughs> mówiąc, to jest tylko kwestia domysłów. Ja osobiście mogę się domyśleć, że to będzie gdzieś w rejonie Gamescomu 2015, ale dokładniej nie wiadomo, jeszcze nie wiadomo. Tego nie mogę nam powiedzieć, nie mogę nam przekazać. Co jest jeszcze istotne, to jest to, że mieliśmy takie spotkanie z deweloperem z Heroes of the Storm, ale na zasadzie on jest w USA, my jesteśmy tam, telekonferencja i było zadawane mnóstwo pytań. Co jest najistotniejsze, to myślę, że nie zabiją mnie, jak powiem, że jeżeli chodzi o level 10 postaci, to nie będzie koniec. <laughs> Więc Heroes of the Storm, mówię Wam, bardzo dynamicznie się rozwija. Myślę, że to będzie gra wow, będzie gra spora. To, co widzimy teraz, to jest tylko skrawek tego wszystkiego. Słuchajcie, Diablo. O Diablo nie rozmawialiśmy, nie było okazji, nie było czasu tak naprawdę. To było bardzo wszystko tak skompresowane. Słuchajcie, jestem w czwartek wieczorem w Paryżu, a w sobotę rano już wylatuję, prawda? Kompresja totalna. Starałem się dowiedzieć jak najwięcej, ale za punkt honoru postawiłem sobie to, żeby przeforsować wprowadzenie polskich złotych do Battle.netu. Słuchajcie, to jest dla mnie mega istotne, żebyśmy mogli kupywać różne rzeczy w polskich złotych. Patrząc z doświadczenia na przykład Star Wars Old Republic, kiedy wprowadzono tam złotówki na abonament, on był o wiele dla nas tańszy i o wiele przystępniejszy. Po prostu mogliśmy kartą kredytową bach zapłacić w złotówkach i tyle. I to jest bardzo dobre. Blizzard, właściwie to niebiescy stwierdzili, że fajnie byłoby coś takiego przepchnąć. Ja będę cisnął temat. Jeżeli będę miał tylko okazję o to pytać, będę pytał, będę naciskał, pressure robił. Ale oczywiście wiecie, prawda jest taka, że jeżeli Blizzard będzie chciał to zrobić, to to po prostu zrobi. Ale trzeba dawać im takie sygnały, że jak najbardziej chcemy, tak, chcemy. Chcemy. W szczególności, że Polacy, no to jest duża, duża, duża ilość polskich graczy, którzy są bardzo pozytywnie nastawieni do działalności Blizzarda, no i chciałoby również Móc zapłacić w pelenach. Słuchajcie, kolejna rzecz, Overwatch. Overwatch. Nie wiadomo nic na temat Overwatch. Mogę wam od razu powiedzieć, ja osobiście uważam, że Overwatch wejdzie do testów dopiero po zakończeniu tematu z Heroes of the Storm. Zakończenia, czyli na przykład Open Bety, coś takiego. Tak więc w mojej ocenie Overwatch wejdzie dopiero w przyszłej, znaczy w drugiej połowie tego roku. Ale myślę, że w tym roku się pojawi. Słuchajcie, od razu wam pokażę to, co pokazywałem wam na Instagramie. To jest taki prezent, limitowana edycja. <clears throat> O, tu coś powieszę na ścianie. Limitowana edycja takiego obrazu. Wow. Ja powiem wam pierwszy, ja to w ogóle otworzyłem dopiero w Warszawie. Byłem tam na spotkaniu również w Warszawie, dlatego nie poleciałem samolotem, tylko później pociągiem pojechałem. I otwarłem to i po prostu zamarłem. Wow, to jest coś pięknego. Jak możecie się przyjrzeć, jest tam bardzo dużo różnych postaci, również właśnie z Overwatch, z Heroes of the Storm, Diablo Tyrael. No to wygląda naprawdę nieźle, prawda? Limitowana edycja, genialna <laughs> rzecz, naprawdę genialna rzecz. Jeżeli chodzi o takie giveawaye, taka torba Blizzard Entertainment. Fajnie się z tym idzie, dziwnie ludzie na mnie patrzyli. No i <laughs> na przykład coś takiego bardzo pozytywne. Więc ogólnie głowa pełna wrażeń. Coś niesamowitego, w szczególności, że spotykasz ludzi, którzy zajmują się gamingiem już od ho, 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 po prostu. I to nie tylko, słuchajcie, streamerzy, youtuberzy, prawda? Więc sky high, naprawdę. Ja się czułem tam, no, genialnie. I w dodatku cała ta otoczka, jeżeli chodzi w ogóle o kwestię, jak Blizzard pracuje, jak to wygląda w środku. Widziałem bibliotekę Blizzarda, słuchajcie, widziałem pokój gier. Naprawdę można było wiele mówić na ten temat. I tak wszystkiego nie widziałem, bo mieliśmy dostęp tylko do dwóch pięter, włącznie z recepcją. Tak więc stołówka sama Blizzarda to jest jedna wielka masakra, wszędzie obrazy, właśnie takiego typu, który wam teraz pokazałem. Czy figurki. I w sumie tam, jak rozmawiałem z jednym z menadżerów społecznościowych, to mówię, no w sumie jeszcze mamy tutaj gołe ściany, wiecie, bo na ścianach wielkie takie plakaty różnych postaci z gier. I po prostu idziesz tym korytarzem i nasycone to wszystko jest gamingowym światem. Wow, po prostu idziesz i tylko się rozglądasz na lewo i prawo cały czas. A sporo białych ścian jeszcze mają, to myślę, że jeszcze będą montować tą całe biuro. Mają bardzo fajny taki ogródek. <laughs> Ja to nazwałem Jak ja to nazwałem? No już mniejsza z tym, ale jest taki ogród, gdzie stoi właśnie ta pani, jak widzieliście, właśnie na wideorelacji. Może nie w takiej formie, prawda? Ale wyglądało to jak Terminator. No i w ogóle tam jest taka bardzo duża swoboda dla pracowników. W sensie mają zrobić, wiadomo, mają określone rzeczy do zrobienia, jednakże mają normalnie lunch, jakąś tam przerwę i cały czas się zajmują tym wszystkim, co kochamy, prawda? Więc jeżeli myślicie o tym, żeby aplikować do Blizzarda, jak najbardziej, ale angielski perfekt, więc miejcie to na uwadze. Jednakże dział Polaków się naprawdę rozrasta. Nie tylko Polaków, w ogóle Blizzard Entertainment się rozwija cały czas i nabór na pewno będzie non-stop. No ale mniejsza z tym, więc to są takie główne założenia, główne rzeczy, o których mogę Wam powiedzieć. Niestety nie ma tego wiele. Ja nie będę tutaj robił anonsów dodatków, prawda, bo to w ogóle to wychodzi poza zakres moich możliwości. Nie mogę tego w ogóle też robić, ale też nie posiadam takiej wiedzy, jeżeli chodzi o dodatki do Diablo 3. W mojej opinii jest tworzony. W mojej opinii jest tworzony. Jednakże będzie jeszcze kilka patchy, zanim w ogóle będzie anons. Chociaż na BlizzConie 2015 może być naprawdę niezła akcja, jeżeli chodzi o ogłoszenie jakichś projektów. Więc będę naprawdę na pewno śledził. Tak więc słuchajcie, widzimy się na IEM-ie w Katowicach. Będzie na pewno coś ciekawego. Dam wam przed IEM-em jeszcze dam wam znać jeszcze przed IEM-em, kiedy dokładnie, o której godzinie będę tam dla was dostępny. Co jest jeszcze istotne, będę na Dniach Fantastyki we Wrocławiu, ale to będzie okres 26-28 czerwca. Będę tam prowadził prelekcję z green screenu i nie tylko, więc tam również będziecie mogli mnie spotkać. Jeżeli chodzi o Rocka, no to mamy ze sobą kontakt, direct contact i myślę, że pozytywnie coś z tego wyjdzie. Dziękuję Wam za uwagę, już nie będę Wam tutaj przedłużał. Mógłbym tak opowiadać i opowiadać i opowiadać, trwałoby to z godzinę, ale jak macie jakieś pytanie, również możecie mi je zadać pod tym filmem albo pod Q&A number 2, czyli pod drugim Q&A, ponieważ za niedługo się pojawi odsłona trzecia tej serii i całkiem fajnie się z Wami rozmawia, więc będę to kontynuował. Na razie, trzymajcie się.